Moi drodzy, za oknem deszcz, dlatego cóż robić w holu hotelowym? Spotykamy się i sobie rozmawiamy. Poznałam doskonałe dwie kobiety, które tak jak ja przebywają aktualnie w Amadria Park w Chorwacji. Razem z nami jest 3600 partnerów PM International. Gosiu, powiedz coś o sobie.
Ja jestem Gosia, poznałam produkty FitLine 13 lat temu, mam 53 lata i dzielę się tą szansą z innymi kobietami.
Ja nazywam się Beata, mam 54 lata i również dzielę się tą szansą z innymi kobietami. Dlaczego? Ponieważ w 2015 roku poznałam tą oto właśnie wspaniałą Gosię, która dała mi tą szansę właśnie bycia tutaj, tu i teraz w tej firmie i po prostu korzystania ze wspaniałych produktów FitLine, a przede wszystkim dawania możliwości innym ludziom zdrowotnych, ale jak również zarobkowych.
No to teraz ja. Nazywam się Iwona, jestem najstarsza, mam 55 lat.
Co to za wiek? Żaden.
Słuchajcie, ale te produkty, od kiedy zaczęłam stosować te produkty, ja z roku na rok czuję się młodsza. Mam więcej energii, czuję się rewelacyjnie i po prostu również dzielę się informacją o tych produktach, polecam je i chciałabym też dać szansę innym ludziom.
Też tak widać.
Dlatego zaprosiłam do rozmowy te dwie dziewczyny, które są dużo bardziej biznesowe niż ja. Gosiu, <laughs> powiedz, w jaki sposób rozmawiasz z ludźmi i co byś chciała powiedzieć ludziom, żeby przyłączyli się do nas?
Co bym chciała powiedzieć? Powiedzieć to, że to jest naprawdę niesamowita szansa. Dlaczego ja zaczęłam dzielić się tą szansą? Ponieważ jakieś 10 lat temu był u mnie taki game changer, że dostałam moje rozliczenie na emeryturę. Ja mieszkam w Niemczech, u nas jest renta. Dostałam rozliczenie na emeryturę i widziałam, że z tego nie da się wyżyć, nie? I to było moje takie spostrzeżenie, że dla mnie jak najbardziej, ale takich kobiet jak ja jest mnóstwo na świecie i dlatego powiedziałam sobie, muszę się z tym podzielić i dlatego super, że dzisiaj się spotykamy, żeby to poszło w świat, żeby kobiety nie tylko po 50. Oczywiście wszystkie jesteście serdecznie zaproszone do naszego teamu, bo im szybciej zaczniecie o tym myśleć, żeby zbudować sobie finansowy plan B, tak długo jak finansowy plan A jeszcze funkcjonuje, możecie wykorzystać tę szansę. A ja od 2 lat po prostu żyję innym życiem. Wolnym.
Super, a ja dopowiem do tego, bo właśnie to dzielenie się tą szansą jest bardzo ważne, bo wyobraźcie sobie, jakby Gosia w 2015 roku nie poinformowała mnie o tych wspaniałych produktach, o tych wspaniałych możliwościach, to mnie nie byłoby dzisiaj tutaj z Wami w Chorwacji na wycieczce, na którą zaprosiła nas firma.
Więc ja cieszę się naprawdę niesamowicie tym, co w ogóle do tej pory osiągnęłam. W 2015 roku byłam totalnie sceptyczna, wydawało mi się to wręcz niemożliwe. Mówiłam jak wszyscy, że ja się do tego nie nadaję, nie mam na to czasu. A słuchajcie, jestem tutaj, więc ja uważam, że każdy może, po prostu każdy może, obojętnie w jakim wieku jesteś, młody, starszy, młoda, starsza, kobietki przede wszystkim, które chcecie wyjść po prostu z domu, przebywać wśród wspaniałych ludzi, wspaniałej społeczności, to po prostu korzystajcie z tej szansy. Iwonko, jak jest u Ciebie?
Jak jest u mnie? Powiem Wam szczerze, że ja od początku w ogóle byłam tak jakoś do biznesu negatywnie nastawiona.
To tak jak i my.
<laughs> Miałam wrażenie, że jeżeli będę komuś polecać te produkty i ta osoba będzie wiedziała, że ja mam z tego prowizję, to będą ludzie myśleli, że chcę ich wykorzystać, że ich naciągam, że namawiam do czegoś, bo wielokrotnie ja byłam, właśnie padłam ofiarą takich rzeczy i się zawiodłam wielokrotnie. Moi drodzy, mnie zachwyciło to, że ta firma, jak widać na mojej koszulce, po prostu część, zawsze procent ze wszystkich produktów przekazuje na cele charytatywne. Zakochałam się w tym, ponieważ każdy produkt, który kupuję, dzielę się i po prostu przekazuję, część tych moich pieniędzy idzie na pomoc komu innemu. To było dla mnie doskonałe i wiecie co? Uważam, że nieważne, czy ktoś od początku myśli o biznesie, bo są różni ludzie, czy ktoś, kto tylko i wyłącznie zakocha się w produktach, odzyska energię, zdrowie i dobre samopoczucie i chce tylko i wyłącznie pomagać, każdy z nas ma takie same szanse. I każdy, kto z pasją robi to i kocha to, co robi, to każdy osiągnie sukces.
Oczywiście. Dokładnie tak jest.
Ja też tu jestem, pomimo tego, że nie myślałam o biznesie. Ale firma mnie za to, że dzielę się informacją o tych produktach, firma mnie wynagradza.
Mogę coś dodać, tylko wam powiem, popatrzcie na ten błysk w oczach, nie?
Oczywiście.
Nie tylko u Iwony, czy u Beaty, czy u mnie, ale naprawdę, jeżeli my o tym zaczynamy mówić, to dzieje się, ja bym powiedziała, magia, bo my wiemy, co za tym wszystkim się kryje, nie? Po prostu uwierz nam, spróbuj, wytestuj. Jeżeli nawet nie chcesz biznesu, tak jak właściwie my wszystkie nie chciałyśmy żadnego biznesu, my dzielimy się szansą, która zmienia ludzkie życie. Oczywiście też witalnością, zdrowotnością, ale też jak moje. My oboje z mężem nie pracujemy na etatach, pracujemy tylko właśnie w PM International, można to tak powiedzieć, nie wiem, czy tak można się wyrazić, ale tak. I te życie jest całkiem inne. I ja chcę Wam pokazać po prostu tą możliwość, jak możecie to wykorzystać dla siebie, dla swojego życia, dla waszej rodziny przede wszystkim i co ważne, dla swoich dzieci. Bo to, co ja zbuduję, co zbudowałam razem z moim mężem, mogę przekazać na moje dzieci. Mam dwóch dorosłych synów i automatycznie, jeżeli mnie zabraknie na tym świecie, albo nawet wcześniej mogę się tym oddać dla moich dzieci. Nie? To jest to, co mnie fascynuje, że to nie ginie.
A ja powiem jeszcze, naszym motto to jest, my jesteśmy liderkami z misją, czyli naszą misją jest właśnie pokazać Wam te wspaniałe, cudowne możliwości. I jeżeli wykorzystacie to, Czy wy to wykorzystacie, to oczywiście leży tylko i wyłącznie w waszych rękach. Także serdecznie pozdrawiam z mojej strony.
Również pozdrawiam serdecznie i rzeczywiście zastanów się, czy nie lepiej wziąć życie w swoje ręce i zacząć po prostu cieszyć się życiem, niż czekać i przyglądać się, tak jak my przez wiele lat się przyglądałyśmy.
Czas jest teraz i weźcie to jako prezent, który my Wam teraz darujemy. A czy Ty go odpakujesz, to już tylko zależy od Ciebie. Zapraszamy na nasze kontakty, meldujcie się do nas, Gosia, Iwona i Beata. Będziemy się cieszyć, pomóc Wam zmienić Wasze życie.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pa!